Moim dzisiejszym gościem jest wiceprezes Stowarzyszenia Marsz Niepodległości Paweł Kryszczak. Panie wiceprezesie, jak pan ocenia to, że w osoby wyrzucone ze stowarzyszenia i wpisane te w, co uznał zresztą Krajowy Rejestr Sądowy K R S, przeprowadziły dzisiaj konferencję prasową przed prokuraturą i złożyły zawiadomienia o rzekomych przestępstwach Roberta Bąkiewicza i innych ze Stowarzyszenia Marszu Niepodległości, w, tytułując siebie jako przedstawiciel
Na początek powiedzieć, żyjemy w wolnym państwie, więc no w jakichś tam granicach oczywiście, więc każdy ma prawo zrobić konferencję prasową, podawać za Napoleona w tym momencie i składać zawiadomienia do prokuratury. Natomiast z tego co wiemy, Robert Bąkiewicz, prezes Robert Bąkiewicz nigdy nie był ciałem w stowarzyszeniu, więc nie tego złożenia doniesienia w tym, w tym temacie. Kolejna rzecz, do jakiej można się odnieść, Krajowy Rejestr Sądowy, sąd wprost uznał, kto jest zarządem, gdzie jest władza w stowarzyszeniu, w czyich rękach. Przychylając się do wpisu prawowitego zarządu, reprezentowanego przez Roberta Bąkiewicza i wykreślając sabotażystów tak naprawdę, bo tak należy nazwać te osoby, ze stowarzyszenia.
te osoby, które nazwijmy tak w, dla wygody frakcją Winnickiego, zarzucają popełnienie, powtarzają te same argumenty, które znalazły się w takim raporcie. Był ten człowiek, który, który opisał rzekome nadużycia we władzach
Pan Marcin Białasek.
Marcina Białaska. Jak, jak pan ocenia te zarzuty, które były postawione przez pana Białaska w tym raporcie, który stał się podstawą tego złożenia do prokuratury donosu?
Prawdę mówiąc, tylko takie chciałbym słyszeć nawet adresem. Jedyne, co można zrobić, to pochwalić tak naprawdę zadziałania tam opisane, bo jeżeli ktoś działa dla dobra stowarzyszenia, to nie można tego traktować jako zarzut. Jeżeli ktoś rozwija stowarzyszenie, nie można traktować tego jako zarzut. Jeżeli ktoś pozyskuje środki dla stowarzyszenia, nie można tego traktować jako zarzut, jeżeli a to wszystko było legalnie pozyskiwane. Dotacje nie są niczym w Polsce. Jeżeli stowarzyszenie, to tylko powinniśmy się cieszyć. Jeżeli Młodzież Wszechpolska czy ruch narodowy, środowisko powiązane z ruchem narodowym, a tam jest multum tych organizacji przez nich zakładanych, pozyskuje jakieś środki, to należy się cieszyć, bo strona narodowa, patriotyczna tylko się dzięki temu rozwija.
Zarzuty finansowe, a czy to może być, ten, ten złożenie donosu do prokuratury może być kłopotliwe frakcji Winnickiego, bo pojawiły się jakieś zarzuty dotyczące pieniędzy, które były za poprzedniego zarządu, kiedy prezesem był pan Tumanowicz, dobrze mówię, które, które do PayPala jednego procenta. Jak to wyglądała ta sytuacja z, właśnie wtedy i co się zmieniło wraz z przyjściem Roberta Bąkiewicza na funkcję prezesa stowarzyszenia?
Z tego, co wykazało działanie Komisji Rewizyjnej w stowarzyszeniu działającej w ostatniej kadencji, wcześniej jeszcze, PayPal praktycznie był podpięty pod prywatne konta kolegi prezesa Tumanowicza. PayPal nie był w żadnych rozliczeniach stowarzyszenia dwa tysiące dwunastego dwa tysiące szesnastego. Tak naprawdę nie wiadomo, jakie środki wpływały i co się z nimi działo. Nigdzie nie jest to uwzględnione w dokumentacji. Prawdopodobnie to akcja związana z, z próbą przejęcia, siłowego przejęcia stowarzyszenia, bo tak to należy nazwać. Moje korzenie w tych nieprawidłowościach z lat kadencji kolegi Tumanowicza. I jest to forma po prostu przejęcia tak naprawdę stowarzyszenia, aby jedne rzeczy zatuszować i dalej móc korzystać z dorobku stowarzyszenia.
W, z tego co ja wiem, po tym jak Robert Bąkiewicz został prezesem w swoją pierwszą kadencję, w, prowadził takie mechanizmy, które doprowadziły do tego, że stowarzyszenie zaczęło uzyskiwać nagle bardzo duże środki z darowizn, które wcześniej nie były. Proszę nam powiedzieć, jak wyglądał, jak wygląda różnica właśnie finansów między okresem, kiedy był pan Tumanowicz, a, a okresem, kiedy był Robert Bąkiewicz?
Jest to bardzo proste. W okresie, kiedy był Tumanowicz, stowarzyszenie aktywnie nie pozyskiwało żadnych środków. Jeżeli ktoś dokonał darowizny, to ona była. Żadne środki się nie pokazywały. To za kadencji prezesa Bąkiewicza okazało się, że da się zbudować sprawny fundraising, pozyskiwać darczyńców, tym bardziej, że darczyńców, którzy przez wiele lat wspierają stowarzyszenie, stałych. Udało się pozyskać dotacje, udało się wypracować jeden procent dla stowarzyszenia, który dzięki w jakiejś kolegów, którzy nie brali udziału w rządach od dwa tysiące, od lata tak naprawdę dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, doprowadzili do utraty jednego procenta, a teraz to już byłoby półtorej procenta. Wzrost wpływów do stowarzyszenia między kadencją kolegi Tumanowicza a prezesa Bąkiewicza jest to gdzieś około czterdziestokrotność tego, co było wcześniej.
W sumach bezwzględnych to jakie różnice w dochodach, które rocznie za Tumanowicza, a jakie za, za były za Bąkiewicza?
Jest to kilka Około półtora miliona, jeżeli dobrze pamiętam.
A mówimy o okresie,
Rok do, znaczy porównanie średniej rocznej, tak.
tak, a mówimy o sytuacji, w której niewątpliwie za rządów pana Tumanowicza Marsz Niepodległości cieszył się olbrzymią popularnością, a potem przyszła na przykład pandemia i te, i, i duże ograniczenia w komunikacji, blokowanie profilów na marszu.
Oczywiście, zgadza się i mimo wszystko udało się zgromadzić dużo większe środki, pomijając nawet wpływy z dotacji, które tak naprawdę stałych środków pozyskanych przez stowarzyszenie nie są jakąś dużą sumą. No i najważniejsze, budowa mediów narodowych, lokal, z którego stowarzyszenie może korzystać, są to same sukcesy, majątek stowarzyszenia, który wcześniej nie występował.
Dzisiaj na tej konferencji prasowej padł taki zarzut, że majątek mediów narodowych został wytransferowany do nowej telewizji. Dlaczego powstała nowa telewizja i jak wygląda kwestia współpracy między nową telewizją, która jest spółką akcyjną, a mediami narodowymi, które są własnością, tym majątkiem mediów narodowych, który jest własnością Stowarzyszenia Marsz Niepodległości?
Jest to kompletna bzdura. Dziś nawet występując w telewizji Media Narodowe, ten majątek tam, gdzie był, tam jest. Dokładnie wygląda to tak, że poprzez działalność kolegów zgromadzonych wokół Tumanowicza i Winnickiego, próby pozyskania koncesji dla mediów narodowych spełzły na niczym. Dokładniej koledzy zrobili donos do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, by ta nie przyznawała koncesji dla mediów narodowych.
Mhm.
Było to tak naprawdę zaprzepaszczenie pracy wielu miesięcy, przygotowań do tego, by media narodowe weszły na telewizję kablową. Z racji, że media to nie tylko majątek, telewizja to nie tylko przekaz, ale i ludzie, padła decyzja, by zrobić po prostu poza podmiotem mediów Marszu Niepodległości oddzielne przedsięwzięcie, które będzie kontynuowało pracę mediów narodowych, stąd powstała telewizja Media Narodowe i żaden majątek nie został przetransferowany, lecz z dużym zyskiem dla Stowarzyszenia Marsz Niepodległości po prostu jest wypożyczany nowemu podmiotowi.
Z tego co wiem, suma, suma to jest piętnaście tysięcy złotych miesięcznie przy stałych kosztach lokalu mediów narodowych, za które trzeba płacić sześć i pół tysiąca, a dzisiaj tych...
Tak, zgadza się. I mówimy tylko o studiu.
Pomieszczenia mediów narodowych Marszu Niepodległości to nie jest tylko studio i zaplecze do studia, to jest sala konferencyjna, sala biurowa, jest tego więcej. Z czego dalej stowarzyszenie oczywiście korzysta.
Na tej konferencji przedstawił się także pan mecenas, który reprezentuje tą frakcję zwaną frakcją Winnickiego, w, złożył to, to zawiadomienie do prokuratury. Okazuje się, że ma już takie doświadczenie. Wcześniej składał zawiadomienia do prokuratury na zlecenie partii Razem przeciwko księdzu, który prowadził, prowadzi Szlachetną Paczkę. Jak pan ocenia to, że koledzy czy koledzy z frakcji Winnickiego nie mieli własnych związanych ze środowiskiem adwokatów, tylko muszą korzystać z usług adwokata, który przedtem reprezentował partię Razem?
To pokazuje, na jakim poziomie działają koledzy. To nie jest pierwszy taki przypadek, gdzie granice, które kilka lat temu wydawałyby się nie do przekroczenia, chociażby pójście do T V N, czy donoszenie do, do Gazety Wyborczej, do OKO press, e, tak naprawdę na kolegów z, z tego samego stowarzyszenia, to już jest e, maksimum. Skoro ktoś przekracza pewną granicę, to miejmy pewność, że nie zahamuje się przed innymi. Skoro donosili do pras lewicowych, do prasy lewicowej, do, do mediów lewicowych, do telewizji T V N, biegali tam ze swoimi kłamstwami na temat stowarzyszenia. Coś, co nie powinno mieć miejsca, czyli wyciąganie spraw wewnętrznych stowarzyszenia na zewnątrz, to w tym momencie nie przeszkadzało i nic im nie stało na drodze, by sięgnąć po adwokata, który tak naprawdę reprezentował partię komunistyczną przed polskim sądem.
W, czy to oznacza, że środowisko frakcji Winnickiego, Ruch Narodowy chce powtórzyć drogę polityczną węgierskiej partii Jobbik, która z partii takiej nacjonalistycznej przeszła do obozu środowisk lewicowych i pseudoliberalnych i stała się teraz jedną z takich partii?
Ja bym powiedział to trochę inaczej. Ruch Narodowy, całe środowisko Winnickiego od jakiegoś czasu, praktycznie od samego początku Konfederacji, zamiast bronić tych pozycji narodowych, pozycji, które są wspólne dla całego środowiska narodowego, dziedzictwa Romana Dmowskiego, tak naprawdę sprzedało się swoim liberalnym kolegom z partii Korwin, reprezentując ich zdanie w polskim parlamencie, reprezentując ich ideologię, porzucając tą narodową. Więc tutaj jak najbardziej zgadzam się, że idzie tą samą drogą co Jobbik, czy wcześniej tą samą drogą, którą w polskim parlamencie pokonał, przeszedł, przepraszam, Roman Giertych. Więc tutaj droga do, do obozu reprezentowanego przez Tuska i T V N jest otwarta.
Czy, Czy, czy to, i ostatnie króciutkie pytanie, czy możemy podejrzewać, że jakieś są zachowane związki towarzyskie między postacią Romana Giertycha, która, która jest, staje się czołowym politykiem antypisu, a, a osobami, które zawdzięczają mu swój byt polityczny, czy posłem Winnickim, posłem Bosakiem?
W sferze domysłów oczywiście. Wskazują na to nawet kontakty między mediami typu T V N czy, czy Wyborcza, a środowiskiem Winnickiego. Osoby, które tych kontaktów pośredniczyły, są niewątpliwie związane z Romanem Giertychem. Natomiast jest to tak naprawdę przepychanka ze strony środowiska Winnickiego, która uderza w samo środowisko i uderza w samą inicjatywę Marszu Niepodległości. Natomiast ja mam nadzieję cały czas na to, że mimo kłótni, mimo tych sprzeczek i wykorzystywania środków, nazwijmy je poniżej pasa, nasze środowiska będą w stanie dalej współpracować i tworzyć Marsz Niepodległości. Więc liczę tutaj na współpracę dalej ze środowiskiem Młodzieży Wszechpolskiej czy Ruchu Narodowego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.